I koń-, kończyć będziemy już na pełnym spokoju wszystko, więc dzięki wam wielkie za ten rok, bardzo trudny, fajny i dziwny jednocześnie, za cały support tak naprawdę ten roczny, który, który pomogliście mi rozwinąć ten kanał, bo wzrost był naprawdę bardzo duży, działo się bardzo dużo. Live'ów było cała masa, filmów było mniej, zmieni się to, obiecuję to, że od przyszłego roku się to zmieni diametralnie i mam plan na całkowicie inny rozwój, więc podsumowując, ten rok to był dobry rok, ciekawy rok i yy, niech kolejny rok będzie lepszy od tego, co było w ten, pod tym względem, więc to akurat będzie najlepsze podsumowanie i najlepsze zakończenie pod tym względem. Więc wielkie życzenia dla was, wszystkiego najlepszego. Dzięki dla was wszystkich za to, że jesteście, że oglądacie, za to, że pozwalacie mi się rozwijać kolejny rok i oby cały czas się to rozwijało do przodu, tak jak jest teraz. Więc bawcie się dobrze jutro, odpocznijcie sobie i spodziewajcie się jutro filmu podsumowującego rok. Spodziewajcie się pierwszego filmu też, który wrzucę, i spodziewajcie się drugiego i spodziewajcie się całej masy nowych projektów, nowego wszystkiego i dobrej zabawy dla wszystkich. Dzięki wielkie i do zobaczenia w nowym roku. Na razie.
Passes by when we're on Mulholland Drive. I know it won't be long before dawn. Gotta be patient for.